Pan Ryszard Jork, pan Florestan Wężymord.
Wybaczy pan moje uwagi, panie Florystanie. Gdy stoję tam pod ścianą, taki zawsze jestem trochę zdenerwowany.
Ale właściwie czemu pan tam stoi?
Niech pan nie będzie niedyskretnym, panie Florestanie. Niech pan dalej zabawia zabawnisie.
No ale skąd miałem wiedzieć, że w tym jest jakaś tajemnica? Zresztą my, ludzie czynu, ludzie, których życie jest twórczością, nie uznajemy tajemnic. Zresztą istnienie nie jest bardziej tajemnicze od tej filiżanki herbaty. O, wypijam ją i trawię. Działa mi przyjemnie na nerwy. Cóż jest poza tym? Proszę mi powiedzieć. Nonsens!
Tak, ale co jest poza nonsensem, panie węży?
Mordzie!
Tak jest, mordzie. Oto tam śpią moi płatni mordercy. Mierzą w moje serce, dopóki nie upłynie czas właściwy. Czyż każdy z nas nie ma takich morderców?
No tak, ale ci państwo są realni, a mówi pan symbolicznie.
Spróbuj ich pan ubić. Idź pan tam i spróbuj, na ile są realni.
Ale to niemożliwe!
Jak możesz żartować z tak biednego, wielkiego człowieka?
Niech się uczy kanalia! Ja dużo przeszedłem, zanim zdobyłem tą wiedzę o życiu, którą mam teraz.
Więc on jest wielkim człowiekiem?
Sama się o tym dowiesz.
I cóż, panie Wąskomor?
Nic. To są jakieś nieznane objawy hipnotyzmu.
Hipnotyzm. To są trupy, mój panie. Trupy, które chrapią. Skąd pan wiesz, że ja nie jestem trupem?
Ale najodważniejsi ludzie mają swoje słabostki! Wziąłem kiedyś oficera kawalerii konnej, który zdobywał armaty w konnym szyku, a drżał na widok małego szczura lub myszy. Znałem rycerzy, którzy bali się białej plamy na murze. Zna pan te noce na południu Francji, kiedy wszystko co białe świeci fosforycznie i noc zdaje się być pełną fantomów.
Dosyć tej blaki! Jesteś pan ostatni tchórz!
Daj spokój, Ryszardzie! Nie każdy ma taką oporę wobec dziwności życia. Żyjemy w zakamarkach. Wielkie życie tam na wolnym powietrzu zatrute jest słabością upodlonego tłumu. My nic nie możemy. My jesteśmy jak te ryby, które pękają, wydobyte z niezmierzonych głębin.
Nie jest jednak pan tak silny, jak pan to przed chwilą mówił.
Chciałabym tak wierzyć w czyjąś siłę, w odwagę bez granic, w możliwość pokonania bólu czy strachu przed tajemnicą zaświatów.
Ale my mamy na to myśl! Są w człowieku zwierzęce odruchy. Tygrys jest odważny, ale czy w tym jest jego siła? Wszyscy jesteśmy uspołecznionymi zwierzętami.
Nie wszyscy, panie Wężyku.
Ale bronimy się tylko przeciw pewnym odruchom pierwotnym, które w pewnej chwili i tak zwyciężają. Nie nas bynajmniej, nasze tkanki nerwowe tylko.
Pan jest piękny, to fakt pozytywny, ale gdy pan mówi, mam wrażenie, że jestem na lekcji w klasztorze.
Tak, moje dziecko. Przyznaj, że gdyby nie mój podeszły wiek, wolałabyś mnie niż tego dekadenckiego młokosa.
Zdaje się, że wasza królewska mość ma rację.
Ale pani! Jestem starcem! Nie bawię się w te różne tajemnice, którymi chcą się opanować ludzie wierzący w sztuczne tajemnice! Jestem przede wszystkim człowiekiem współczesnym. Te dawne wiary, te hipnotyzmy, to są strachy dla dzieci! Mamy dwie rzeczy, których zabrakło ludziom pierwotnym. Myśl i organizację.
Ale to nie jest piękne! Pan nie jest artystą, więc pan tego nie rozumie!
No ale pani! Ja mogę być wszystkim! Powiem pani, kim jestem. Niech się dzieje, co chce! Jestem wicedyrektorem największych metalurgicznych zakładów na świecie. Ale gdy chcę, maluję tak, że żaden kubista mi nie dorówna.